Zdechnie! Rzucaj!
Nie mogę!
Zregenerować się.
Idealne bloki.
Y.
Poliżę! Polecę na zerową, żeby trapa nie zrobił.
Fajerwerki, debilu! Y, fajerwerki. O, dobrze zrobiłeś właśnie.
Żeby tam nie mógł...
Pomyślałeś, pierwszy raz chyba pomyślałeś.
Jest! Jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym ci powiedzieć o szybkiej premce. Są to najlepsze tanie premki w Polsce, są legit i w ogóle są mega spoko. Polecam kupować z kodem Xstrycha, bo to minus dziesięć procent. No i co, zapraszam do oglądania, elo! Dobra.
Póki, póki chce ci się grać, to trzeba korzystać, bo to wiadomo jak to było.
W końcu to zrozumiałeś.
Zaraz. Nie, ja nie gram już, nara! Nagle będzie cisza i...
Jeden koła. Nie, ty śmieciu.
I powoli, powoli.
<laughs> O. Pamiętaj, ty musisz mieć obrazy Strange dwa. Ja jestem taki kołczyk, a ty jesteś taki strołczyk. Rozumiesz?
Aha.
Dobra, kupiłem.
Pokaż.
Ale nie, bo patrz, z jakim mieczem będziemy trapować. To plus obrażenia krytyczne.
O!
Elytra, sakiewka.
Tylko żebyś tam nie zdechł. Nawalałeś, kurde, tutaj kilka kostek Rubika, tam wszystkie eventówki nawalałeś, wszystko. Biłeś się ze stakowanymi na maksa, ty byłeś wystakowany.
Ile jeszcze masz?
Kupuję teraz.
No dobra. Ja mam osiemset dolarków, to wiesz.
Wiem, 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 młody, wiem, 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 wiem.
<laughs>
Jak ty się z tego zaśmiałeś, to ty musisz mieć zaoraną psychę, jak nie wiem. Jak mało kto.
Masz ile jeszcze?
Masz ideę jeszcze? Jaki język?
<laughs>
<laughs> Jaki spocuch! Sam set debil miał. Kid Vipa pewnie miał. Przyszedł, kurde, spocony.
Elko!
Jak to Elka?
Stretch dwa daj!
Ja pierdzielę! Wchodź do Nemosa z nim!
Nie, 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 ja mam diakseta!
Aha, ty masz diakseta, nieźle. Jesteś tu dalej? Wychodzić dalej?
Tak, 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 tak!
Cyk perłę.
Strange dwa, Strange dwa!
Gdzie ty? Tam.
On ma slow falling. Koksa musiał zjeść.
Dawaj, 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 dawaj.
Przypominaj mi, żebym patrzył na serca.
Serca.
Dałeś mu! Uważaj! Odknokaj, odknokaj, odknokaj.
O, o. Kolejny, kolejny!
On ci dużo bije.
Zdechnę.
Dobra. Daj Strange'a. Nie, daj, da, da.
Ten też pita! Ze Strange'a.
No bo kupił, kupił.
Elka ma, koniec ze mną jest jak coś.
Zabiję, zabiję mojego, chodź! Tu są itemy!
Zdycham, zdycham.
Chodź!
Nie, zdechnę.
Gdzie? Gdzie, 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 gdzie? Idę, jestem.
Szybko, błagam.
I tam są ity, tam są ity!
Jest! Jezu!
Tam są ity!
Dobre?
No!
Idę, idę, idę.
Idę, knokam go. Dam mu slow falling. Żeby cię mnie zadawał.
Jezu! Jak ty, Jezu!
Stręcz dwa daj.
Masz, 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 masz.
On padnie, ja miecz cztery trzy! Cofnij, cofnij!
Zdycham, zdycham. Zdechnę, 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 zdechnę.
Dobrze. Cofnij, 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 nie daj się bić! Knokaj!
Zdechnę!
Knokaj! Tylko musisz ciągle...
Ja nie mam knoka, debilu!
A. To idź tam, ten typ miał.
Pół serca! Nie, kno, nie bij go, bo knokniesz do mnie.
Dam mu slow falling, żeby cię tak nie ganiał.
Dobra. Zaraz ci będę stręża dał, tylko muszę podregenerować się.
Idealne bloki.
Y.
Poliżę! Uh! Gonię go w locie!
<laughs> Goń go, goń go! Ty miałeś stręża dwójkę, mówiłeś.
On miał pół serca! Naprawdę! On poliże! I on pada set! To jest jakiś idiota, on padnie! Nie możesz. Nie dałeś mu.
Nie!
On ma stręża dwa. Pomagam. Masz totem?
Jezu! Mam! Nie, mu dałem.
Pomagam, pomagam. Uciekaj, uciekaj.
Błagam cię.
Elka, nie.
Ja pierdzielę.
On miał sakiewkę! Dobra, to nie jest zby- zwykły gracz, uciekam.
Ojajajaj. Ale nie ma się co poddawać, bo nawet on, to, bo to był zwykły chłop z tego, nawet nie zaczęliśmy trapować w Nemosie tak naprawdę.
Ja, no tak. Dobra, nice. Ja prawie go zabiłem.
Wracaj się tam, bo tam ity są. Wiem, widziałem.
Nie, sakiewkę. D- mówię, sakiewkę miał.
Ale resztę tego dzieciaka jeszcze itemów. Tego jego przydupasa. Do dobrania się.
To pomóż mi szukać, bo ja nie widzę, wiesz? Tu jest box.
Ja nie, też nie wiem gdzie. O, i tu gdzieś, tu gdzieś leżą. Szukaj.
Tepaj.
O, są. Jak Gor, Gordor.
Nie, typ tu jest. Szybko. Gorndop.
Jaki ty masz nick? Nie ma takiego!
Dobra, nie. Goindrop.
Weź i ty lognij, on mnie gania.
To jest psychol jakiś. Ty, ty, żeby on komara nie miał, chłopie.
Pójdę, y, polecę na zerową, żeby trapa nie zrobił.
Fajerwerki, debilu. Yy, fajerwerk. O, dobrze zrobiłeś właśnie.
Żeby tam nie mógł...
Pomyślałeś, pierwszy raz chyba pomyślałeś. O chłopie. Jest, wiedziałem. <laughs> Zniszczył kobłęba, którego postawił.
Ale właśnie ten kobłęb na górze jest trochę bez sensu.
No. Co my robimy? My?
On z Nedę tepał.
Brawo.
Knok!
No kobłębuj go, debilu.
A na dwa!
A na dwa.
Jeden padnie, jeden padnie.
Ale ty żeś oga...
Daj mi stręża, daj mi stręża, knokaj, knokaj, pamiętasz, co ci mówiłem? Knokasz?
Laga mam.
Ja uciekam chyba.
Nie, nie knokam, bo ty musiałeś akcję odwalić.
Jeden padnie, bij, bij, bij!
Bo przez twoją akcję wszystko.
Czaj, czaj. Knokałem ci. Ja też padnę.
Nie! Nie!
Padnę.
Jakim ty jesteś debilem? Przez dwa kobłęby, których nie postawiłeś. Patrz, co się stało. Nie padniesz. Blokuję ci, blokuję! Wyjdziesz.
No wiem, że wyjdę, no.
Jaki nie wyjdziesz?
Nie. Już i tak wyszedłem.
Jak? Ale ty jesteś debilem, byśmy zabili Jana. Na, na pewno byśmy go zabili. On... Co ty zrobiłeś?
Ale oni już są z wcześniej.
Co oni robią, debile? Jak to z wcześniej?
Oni już są wcześniej, ten Kifi wcześniej do mnie tepał.
No ale i tak... Idź bij tego diaksa chociaż. Jest. Dwóch, dwóch.
Hitłeś?
Dwóch dzieciorów. Tak. Dawaj, dawaj, dawaj. Full, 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 full. Szybko, debilu.
No ja ich szukam.
Jaki ty jesteś debil. Boże. Z kim ja gram? Ja myślałem, że ty obok nich jesteś już.
Jestem.
A ty ich szukasz. Szybko, bo oni się zaraz kończy. Oni mają z dziesięć sekund.
To jest nielegal?
Brawo, brawo, wierzę ci z loga. Wierzę ci właśnie z loga on. Ty debilu, nie gram z tobą. Ty jesteś takim śmieciem.
Ale...
Zabij się.
Dobra.
<laughs>
A to nie jest moja wina.
Jaki debil. Nie twoja, no.
No jeszcze dwie perły zmarnowałem.
<laughs>
Co jest?
Dawaj, dawaj, on nie malki.
Błagam, zabijesz go. Proszę cię, proszę cię, full. Błagam. Co on robi? On to jest debil. Dawaj, dawaj, dawaj go. Zabijesz go.
Co?
Aha. O dobra, chociaż uciekłeś. Ale zabijaj tego diaksa, tego diaksa.
Nie zabiję.
On nie ma juelek. On nie ma juelek. Bij go.
Ten ma, ten ma.
Kombajniastomus jakiś.
Za dużo mi bije. Ale perła.
Bo ty, jak ty jesteś w Elce. A nie, nie jesteś w Elce, no to...
Welce, tak, to na hita bym był.
No na hita jeszcze czego. Na pół hita nawet, no.
Cik. Tepnął. Rzuć mi, rzuć mi, rzuć mi! No i przez to musiałem...
<laughs> No, jeszcze z komety. Przestań, musiałem wziąć banię. Serio? Wziąć tą banię? Co? Jak to? Trapujemy też w Nemosie, dobra?
No, tepnął.
Jak, jak przyjdę.
Się nie chcę trapować. I ty dla ciebie.
<laughs> Tepam. Musiał skoczyć pies głupi. A ty nagrywasz te tepanie do innych?
No, no.
No, no. I ty to wstawiasz?
Czaj.
<laughs> O!
Kurde, ogarniają, ogarniają, ogarniają.
Ogarniaj ją, ogarniaj ją. Ty bez bomby tepasz?
Z bombą, ale na co mi?
Ogarniają, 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 ogarniają.
On ginie.
<laughs> Od kolegi zginie. Hok, spuszcza kolega.
On ginie. I to na kolegę wszystko leci.
<laughs> Oni pewnie się tak wyzywają. <laughs>
Tu jeszcze...
O, jakie hity. <laughs> On nie wie, co robić. <laughs> Dobra, wywalone w tego. Oj, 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 ktoś tu się chyba skrył.
<laughs> Pa, pa, do rogu.
Gamoń. <laughs>
Taki... Co chciałem powiedzieć?
O, knoka się do trapa, patrz, knoka cię zaraz chyba. No powiem ci, że jeszcze dwa te, jeden tepek i jestem full dobrany. O, nawet banery są.
Tepnął. Musi wejść na streamie.
Łuk już nawet mam.
Ale kili.
Siemon! Ile dzieciorów!
<laughs> Kto tak mówi?
Zaczynamy od góry.
<laughs> Jak zrzuca podniecony.
Drzwi!
<laughs> Drzwi trap, uważaj, bo zaraz cię zabiją.
Wraca do kolegi. Pomóż, pomóż!
<laughs> Pomóż nam, idiot! Nie gram sobą, nie gram sobą, nie gram już, nie gram już.
Refy ma.
O, oszczędnić pewnie kolejnego refa je. Ostatniego znaczy. O, o, ile refów.
Tepnął w miarę szybko. Napalony, napalony. No.
Szybko dobieraj mnie.
O!
O, o, be, będą refy dla mnie. <laughs> Wiedziałem. <laughs> O, to już musiał.
<laughs>
Wow! Nie bierz refów, błagam cię.
Dobra.
Nie wiesz. Z dziesięć jest pewnie. Debilu!
<laughs> Nie ma.
Nie. Dobra, ty tak mnie wkurzasz zawsze, no. Ja pierdzielę, jak się zesrałem. Chłopie, w ciemno w pokoju wszystko tak. Mm.
<laughs>
<laughs>
Cicho, tepnął.
Ja myślałem, że to mama mi wyłączyła, <laughs> że nie poszedłem.
Ale refów.
Przewidywanie przyszłości, ale...
Trident!
Wow!
To jest jak stack refili Trident.
dwa tysiące dwunasty. Ty, bo mi się komp może zepsuć przez te powalenie korków. Jak używa Trident? Spam, jak na jeden osiem.
Oj.
Spam, spam, debil. Jesteś debilem. Ale akcja. Wiesz, jak ja się zesrałem, miękkie nogi miałem, jak mi jak tam. Yy, Trident dla mnie i refy. <laughs>
Stawiane konferencje, tak. Kocham to.
Ale, ale nie, akurat to lubię.
Nie!
Nikt nie oglądał.
Cicho, cicho! Cicho!
Nie, to nie jest ustawione.
Cicho! Patrz. Jak taki ten trap wygląda, to jest ciekawe. Czaj. Tutaj jest dispenser. Jakież...
Yy, myśl... Myślałem, że nie wyjdziesz przez to, jak ci ten, tak drip spuszczali. Ty, Mosfal, Mosfal! Dobra, zlokał. Dobra, nie tepaj się już, ostatni tepek, bo ja mam i ty.
Lotos. To jest oryginalny?
To ten. Chyba.
Tak, Lotos jeden.
Nikt byś nie potrzy... Nikt byś nie podtrzymał pod niego.
Nie, podłoga Lotos.
Zginiesz.
Zestram się.
Zginąłeś. <laughs> Mam dziś zbyt dobry dzień, że śmieję się z takich rzeczy.
Uuu!
Zginąłeś? Ja pierdzielę.
Stak refów.
Dzięki. <laughs>
Bania plus...
Co?
Set plus cztery cały. Ale będę miał seciora. Tepnął.
E, to było tak. Diax, Diax i Burger King Enjoyer jakiś z mieczem.
Czaj, czaj, czaj.
Wiesz, jaki miecz miał?
Nie wiem.
Diaksowy pięćdziesiąt procent obrażenia krytyczne.
Padnę. O, na perłę.
Nie padniesz.
I co teraz robimy?
<laughs>
Jest! Karma!
Ale jady chyba dla mnie. Ło, prawie zdechłeś, debilu.
<laughs>
Miałem dźwignię w lewej łapce.
A co? Aż tak? Nawet ja się przestraszyłem.
Na pewno chcesz tu być? Dobra.
Tak.
Dobra.
Nap- napierdzielam banerem w dół i klikam jeszcze obrazek po bokach.
Nie, trzymasz tu baner. No dobra.
Jak? Jak tu? No tak, no trzymam tak baner, no.
No, o dół, o dół musisz trzymać. Na, o dół, o kobłęba.
Tak.
Tepłem.
Oficjal? To jest on! Idol! O, laga mam. Ol, mam laga.
Diaks! Neda!
Ja myślałem, że jak usłyszałem tę Nedę i piorun, myślałem, że zabijesz go i tak mordę wydarłeś, że były przestery i nic nie słyszałem.
<laughs> Ta.
Tepa?
Srakowitek.
Diamondowy. O, jakiś szachta random pierwszy na konferencji wita.
<laughs>
Szachta random, totalnie nie znam, pierwszy raz widzę. I jakaś muzyka, jakaś... Jaka muzyka, Jezu! <laughs> Co to za muzyka jest? Magdalena? Angel. Losko. Pierwszy raz słyszę i widzę. Kolejny random. Uwaga, kolejny będzie. O, to muzyka jest chora. Co to za muzyka jest? Jane the Spider Killer. Silvank. Kolejny random, jakiś czarny wielki. Skąd oni ich biorą? Jaka muzyka chora, jak w Transformersach jakiś. Nie wiem, co oni tam robią. Jaka muzyka! Dobra, to tego nawet nie oglądam, bo to jest randomstwo e, totalne, więc mogę teraz pisać i iść do góry.
Też spocony, e czarny.
Gracz tepa, czy...
Tak, tepłem, diaks. Zniszczył coś?
Boże, co ja zrobiłem?
Jest. Jest, spadł.
A! Nie mogę nic zrobić! Ha!
Mów...
Mocne to jest!
No.
Ha!
O tym ci trap mówiłem, ja w nim padłem ze wszystkim. Dawaj.
Wow!
Już chciał...
Uuu.
Jak ja się cieszę, że blok postawiłem. On już klapa, żeby trapa rozwalić. Tepa, Sigma Mleczuk.
No.
Dawaj. Neda!
Zdechnie! Rzucaj!
Nie mogę!
Co ty zabiłeś?
O! Dobra, ten trap jest słaby, co?
czterdzieści procent!
Masz replay moda?
Nie nagrałem tego chyba.
<laughs> Jest. Ale ten trap jest dobry. Widzę, że piszesz, tylko ci mówię.
No jeszcze się... Tepa! To jest ten! Szogi tepa się!
Dawaj, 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 dawaj.
Szogi się tepa!
Jest! Co się stało?
I wszystko ten... Wywaliło mnie wszystko.
Dobra, to ja na dzisiaj kończę.
Czemu?